Lech Poznań pokonał na wyjeździe jeden do zera Legię Warszawa i jest na bardzo dobrej drodze do zdobycia Mistrzostwa Polski. Zapraszam serdecznie na materiał poświęcony drużynie Kolejorza. siedemdziesiąta siódma minuta, piękny strzał Aliego Golizadeha i Lech na prowadzeniu. Ostatecznie dowiózł ten wynik do samego końca i wyprzedził w tabeli Raków Częstochowa. Nie był to piękny mecz w wykonaniu poznańskiego Lecha. Nie powiem wam na pewno, że widziałem tutaj gen zwycięzcy, który, co by się nie działo, jest w stanie przepchnąć ten mecz. Mecz udało się wygrać i za to wielkie brawa dla Lecha. Największym plusem dla zespołu Frederiksena są z pewnością trzy punkty, jeden punkt tabeli przewagi nad Rakowem i tak naprawdę już wszystko jest w ich rękach. Ale właśnie, ile razy było tak, że albo Raków tracił punkty, czy jaką przewagę też chociażby miał Lech przed rozpoczęciem tej rundy, tego roku. Często takie mecze Lech z natury, które powinny być formalnością, przegrywał. Niedawno nawet dobrym przykładem jest spotkanie z Radomiakiem, zremisowane dwa do dwóch, a przecież prowadzili nawet dwa do zera. Tutaj już nie musieli liczyć tylko na siebie, ale potknięcie też Rakowa Częstochowa. Raków się potknął w trudnym spotkaniu z Jagiellonią, obrazki wściekłego Papszuna, podłamanych zawodników. Na własne życzenie wypuścili to, co wydawało się jeszcze nie tak dawno, no że po prostu zrobią, dowiozą do końca. Nastroje w Lechu w tym sezonie były i są niesamowicie zróżnicowane. Od dumy, radości z pierwszej rundy, po smutek, rozgoryczenie licznymi wpadkami. Grają tak jak Raków tylko na jednym froncie, bo odpadli przecież z Pucharu Polski. Nie grali w europejskich też pucharach, nie awansowali do nich tak jak i Raków. Cel jest i był prosty. Mistrzostwo Polski. Tak wspominałem, że Lech nie grał jakiegoś wybitego meczu i nie zagrał z Legią Warszawa. Całościowo jest to chyba najładniej mimo wszystko grająca drużyna. Doceniam za konsekwentny, wyrachowany styl Raków Częstochowa. Lech no, gra po prostu ładniej dla oka i często te mecze generują też spore emocje. W spotkaniach Rakowa no nie zawsze niestety można to dostrzec. Aktualnie dwadzieścia jeden bramek i przy okazji wicelider klasyfikacji strzelców, czyli Mikael Ishak, kapitalny Sousa z dwunastoma golami, pięcioma asystami, Ali Golizadeh, który też ma świetne liczby. To jest dobra e, też historia Irańczyka, nie dość, że teraz mógł strzelić e, prawdopodobnie swoją najważniejszą bramkę w sezonie w tym zespole. E, Nikt nie ma wątpliwości, że ten rok jest dla niego niezwykle udany. Zmagał się od początku przygody z Lechem z kontuzją. Bardzo słaby poprzedni sezon, ale ten rok należy zdecydowanie do niego. Oglądamy kompletnie innego e, zawodnika i tutaj należą się pochwały, bo myślę, że spokojnie można by go gdzieś wybierać nawet do jedenastki sezonu, mimo że sezon się jeszcze nie zakończył i dwa mecze pozostały. Wykupiony też przez Lecha Wålemark daje jakość, siedem bramek na koncie, kilka asyst. No i też właśnie a propos asyst, siedem asyst jednego z lepszych bocznych obrońców ligi Pereiry, do tego sześć Hokansa. Także liczby rozkładają się na wielu zawodników, nie mamy tylko Ishaka, który zdobył tych bramek bardzo dużo, ale skrzydłowi do tego dokładają liczby boczni obrońcy, nawet pomocnicy, więc naprawdę jak na praktycznie mistrza Polski, albo drużynę przynajmniej, która o tego mistrza walczy, przystało. Dobre transfery w okresie zimowym. Carstensen, który później no tutaj się z urazem zmaga, Thordarson, troszkę z formą zjechał oczywiście też Kozubal, ale tak młody piłkarz ciężko by zagrał równe trzydzieści cztery spotkania w sezonie. Dalej to jest młody, obiecujący, no i naprawdę solidny piłkarz z jakością. Mimo wszystko, według wyliczeń Pawła Mogielnickiego, to jednak o kilka dziesiątych procenta więcej szans na Mistrzostwo Polski ma Raków Częstochowa. Jest to bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę ostatnią porażkę Rakowa i że Lech wyprzedził ich w tabeli o jeden punkt. To nie była pierwsza porażka Rakowa w ostatnim czasie. Przegrali też z Pogonią jeden do zera, zremisowali w ostatniej akcji z Puszczą. Było to bolesne bardzo, bo no przeważali w tym meczu zdecydowanie i powinni to dużo wcześniej skończyć. No a te mecze mogą teraz bardzo zaważyć na końcowym triumfie. Chciałbym też wyciągnąć kilka statystyk, które się prezentują w tym sezonie na korzyść Lecha Poznań, no bo w wielu statystykach Lech jest w czołówce. Oddał najwięcej strzałów w lidze czterysta pięćdziesiąt cztery, do tego to najcelniej uderzająca drużyna na bramkę przeciwnika trzydzieści siedem i cztery dziesiąte procent. Przeciętnie prezentuje się w dośrodkowaniach, jak na sporą ilość pięć, pięciuset czterdziestu trzech centr, mają tylko trzydzieści cztery i cztery dziesiąte procent celności, to praktycznie środek tabeli, a nawet bardziej dół. Są drudzy pod względem kontaktu z piłką w polu karnym, siedemset trzydzieści sześć, pierwsza jest Legia Warszawa. Często też byli łapani na pozycji spalonej, aż sześćdziesiąt razy, to też jest no niestety dla nich czołówka ligi, bo trzecie miejsce. Zdobyli znacznie więcej goli niż wskazuje na to X G. sześćdziesiąt pięć bramek strzelonych, najlepsza ofensywa przy X G pięćdziesiąt trzy i osiemdziesiąt, i osiemdziesiąt osiem, prawie pięćdziesiąt cztery. sto siedem kluczowych podań to jest czwarty najlepszy wynik w lidze. Mają też największą ilość podań prostopadłych sto pięćdziesiąt osiem. Posiadają najniższe P P D A dziewięć jedenaście, wskaźnik pokazujący średnią liczbę podań przeciwnika do interwencji drużyny broniącej, nie wliczając zdarzeń we własnej strefie defensywnej.
No tu tylko od siebie dodam, że im niższy ten wskaźnik, to tym lepiej dla zespołu, a że właśnie Lech Poznań ma go najniższy, jest najlepszy, więc to dobrze świadczy zdecydowanie też o tej drużynie. Oczywiście świetnie też wyglądają indywidualne statystyki piłkarzy. Może całościowo słabo Lech dośrodkowuje w pole karne, ale Pereira jest wyjątkiem, siódmy w Ekstraklasie pod względem skuteczności wrzutek czterdzieści dwa, prawie czterdzieści trzy procent, a robił to sto dziewiętnaście razy, więc to też jest piąty wynik pod względem ilości dośrodkowań. dwadzieścia pięć razy notował podanie prostopadłe, co jest piątym najlepszym wynikiem, a dwanaście razy zaliczył kluczowe podanie, drugi najlepszy w Lechu Poznań pod względem tej statystyki. Sousa wygrał sześćdziesiąt cztery przecinek trzydzieści siedem dziesiątych procent dryblingów, czternaście razy notował kluczowe podanie, właśnie najwięcej w Lechu przed Pereirą, o którym przed chwilą wspominałem. Drugim najczęściej faulowanym piłkarzem w lidze jest Kozubal, sześćdziesiąt dwa razy został sfaulowany. Dwa mecze, tyle pozostało do końca. W następny weekend na wyjeździe podejmie drużyna Lecha Poznań G K S Katowice. Raków też na wyjeździe zmierzy się z Koroną Kielce. Ostatnia kolejka na pewno no, decydująca, jaki wynik by tu nie padł w Katowicach czy, czy też w Kielcach. Do Poznania przyjedzie wtedy Piast Gliwice, do Częstochowy Widzew Łódź. Myślę, że Lech już tego nie wypuści, a jeśli to zrobi, będzie to niebywała katastrofa dla tego klubu. I jak mam te dwa mecze ocenić z perspektywy Lecha i Rakowa, wydaje mi się, że trudniejszy wyjazd ma Raków, bo Korona Kielce bardzo nieprzyjemny rywal, Rakowowi ciężko się z tym zespołem gra i Jacek Zieliński, jego podopieczni na pewno nie odpuszczą. Na pewno też nie odpuści Gieksa, bo oni w meczach u siebie radzą sobie bardzo, bardzo dobrze, więc trudne wyjazdy, ale myślę, że prędzej Raków może te punkty zgubić niż właśnie drużyna Lecha Poznań. Dzięki za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, czy Wy też uważacie, że Lech Poznań ma już tę autostradę do zdobycia Mistrzostwa Polski i przede wszystkim, czy ten końcowy triumf odnotuje. Tobiasz Pacholski, kłaniam się nisko, do usłyszenia.